A mam tylko 5 sekund, żeby zrobić pierwsze dobre wrażenie. No i poszło się jebać. Dzisiejszy filmik będzie o wyjeździe, który odbył się tydzień temu. Spędziliśmy tydzień nad morzem w Dąbkach z moją ekstra super wymarzoną ekipą. Lowki dla Was i jesteście świetni. I właśnie dzisiejszy filmik będzie o tym wyjeździe. Przedstawię Wam realia, jak to wszystko wyglądało. Oczywiście z pewnymi wycinkami, które nie mogą ujrzeć światła dziennego. Czołóweczka. <laughs> Zapomniałam, że jej nie mam. Siłą kompromisu wyruszyliśmy o 3 rano i podróż zajęła nam 6 godzin. Przynajmniej mi, bo drugi samochód jechał przez Gdynię, Gdańsk i tak dalej, bo nieco zboczył z trasy. Nieważne, wszyscy dotarliśmy tam bezpieczne i to skutkowało tym, że mogliśmy zacząć rozstawianie namiotu. Kamila, jak się bawisz?
Zajebiście.
Pogoda często nie była naszym sprzymierzeńcem.
Sztorm! Drzewa się jak zapałki! Nie!
Stop! Nie, sztorm! Sztorm! Nie, sztorm! Sztorm! Drzewa jak zapałki!
Sztorm, ratujcie się, ludzie!
Nie!
Napięty grafik urozmaicaliśmy sobie różnymi zajęciami.
I każdemu się chce wszystko robić i po prostu prowadzimy taki napięty grafik mamy, że ja nie mogę. Po prostu śpimy i jemy i śpimy, i jemy i śpimy.
Śpimy. Idziemy, jemy, śpimy, jemy i śpimy i pijemy.
I się śpimy, i pijemy i się kąpiemy czasami.
I się jemy.
Ale mało się kąpiemy ogólnie, bo no śmierdzi w tym namiocie jeszcze troszeczkę.
Nie wiem.
Jebie menelami.
Machajcie!
Jej!
Jedziemy rowerkami!
Się zdychałam jak koń.
Duch wolny się wyrywa i hula razem z wiatrem. Krzyczy, że chowam się przed tobą i jestem skryty. Lub tworzę blisko ze mną, solidarnie milczysz, kochając i się złoszcząc.
Idziemy tańczyć na imprezę.
No pokaż mnie kurwa teraz, no.
Uśmiecham się do siebie, Tajemniczy, znów pytasz.
Są takie momenty w życiu każdego człowieka, których zwyczajnie nie da się opowiedzieć słowami i ten wyjazd do nich należy.
Takie dni chcemy strzelać kapslami w niebo.
Zajebać ci, zajebać ci, zajebać ci, zajebać ci, zajebać ci.
Wczorajszy dzień podsumuję słowami, co było w Vegas, to zostaje w Vegas i może na tym skończmy. Już nie zagłębiając się w szczegóły, byliśmy zmuszeni, żeby zmienić swój sposób transportu.
Jadę. Jest hamulec.
Człowiek ze wsi wyjdzie, ale wieś z człowieka nigdy. Jestem księżniczką. Jaka wieś, taka księżniczka. Przecież nie musimy tańczyć na dyskotece.
A tu nie ma lampy, kurwa! A tu nie ma lampy!
O, mój telefon.
O chuj!
Chcemy strzelać kapslami w niebo, wypijmy zdrowie tego, co zabronił w plenerze pić. W takie dni chcemy strzelać kapslami w niebo, wypijmy zdrowie tego, co zabronił w plenerze pić. 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam. Jeszcze jeden, jeszcze raz. 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam. A więc pijmy, pijmy! Raz, dwa, trzy, malciki, wow! Takie dni chcemy.
Nagrywa się? Tak. Siemka. Dzień nie wiem który, bo już mi się nie chce liczyć. Jesteśmy sobie na plaży. Ogólnie.
Słońce se praży.
<laughs> Pięknie, Kamilko. I ogólnie nasz entuzjazm jest super i...
Dajesz te plecy.
O, no, dajesz te plecy.
<laughs> Dobra.
Czy w ogóle...
Albo nie, bo ja się smarowałam.
Czy moje gadki w ogóle do tych filmików mają sens <laughs> kiedykolwiek?
Dobra, sorry, już jesteśmy cicho, gadaj.
Ale nie, po prostu się pytam, czy mają sens, bo już nie wiem, o czym ja mam mówić.
Znaczy no fajnie, fajnie, ciekawie.
O.
Nie no, fajnie, zmieniają dużo w moim życiu.
Okej.
Są taką...
Weź włosy, bo znowu wiesz.
No dobra, są taką codziennością już po prostu.
Dobra, koniec.
Czekam na kolejny po prostu sezon, wiesz.
Ale to jeszcze pierwszy jest sezon.
No wiem.
<laughs>
Mam kota. Zobaczcie. Ładny, nie? Aha. Dość bardzo często ćwiczyliśmy swoje talenty, zarówno jeżeli chodzi o śpiewanie, jak i o inne rzeczy. Macie próbkę tego teraz.
Oszalałem! O, o.
Co jest? Czy grają?
Jakie oczy!
Ej, też to umiem.
O. Mam coś powiedzieć o posiłkach, ale nie wiem, co powiedzieć, więc dupa główna posiłki teraz! No, tak idziemy na śniadanie, bardzo, tak, bardzo entuzjastycznie.
Goferek?
Bardzo znakomite.
Dobrze, przywiozę na pewno.
Tam, gdzie droga kręta, tam, gdzie bagno jest, gdzie przestrzeń zamknięta, tam pojawia się wolność, będzie górą, przezwycięży strach, obawę przed nieznanym, radość, radość będzie w nas. Hej! Zamyślone głowy, nie chcę z wami walczyć. O nie, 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 mówicie, że jestem winny, bo naruszam waszą przestrzeń. Hej! Zamyślone głowy, nie chcę z wami walczyć. Ojej, mówicie, że jestem winny, bo naruszam waszą przestrzeń powietrzną.
Dobra, dosyć tego pierdzielenia już na dzisiaj. Dzięki, że obejrzeliście ten filmik i wytrwaliście. Przy okazji dziękuję tym, którzy są cały czas ze mną i mnie wspierają i pytają się mnie, kiedy są kolejne filmiki i mówią, że chcą w nich występować. Jesteście świetni i w ogóle najlepsi. Jakby was nie było, to też bym to nagrywała. Ale w sumie spoko, że jesteście. I możecie łapkować, subskrybować, komentować i róbcie co chcecie. I kocham was i na razie pa! Przygotowałam dla was świetny konkurs, w którym nagroda jest bardzo cenna, bo jest nią randkę z Kinią, więc chyba warto próbować. A pytanie brzmi, co mówi Kinia na tym filmiku? Odpowiedzi umieszczajcie w komentarzach i najlepszy komentarz wygrywa. Chyba warto, więc spróbujcie i powodzenia!
No to jest dobrze znają. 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 No to jest dobrze znają.